Hejka, hej, witam w piątek. Widzimy kupon Keno i mam jeden zakład, ale jak widzicie dużo mamy tutaj liczb z dziesięciu, ponieważ w tym tygodniu najlepiej poszło właśnie na dziesięć, było też na dziewięć i na osiem, ale te najlepiej się spisały, jeżeli można tak powiedzieć. Postanowiłam więc zobaczyć, jak to pójdzie z mnożnikiem, tylko oczywiście mamy już mniej losowań, tylko pięć. No i właśnie z mnożnikiem jeden zakład, wkład dwadzieścia złotych, ponieważ stawka podstawowa i mamy na chybił. No to czas zobaczyć, będzie pięć tabelek. No to patrzymy. Tutaj musi być większe oddalenie, żeby w tym miejscu zmieściła się tabelka. No bo im więcej mamy tutaj na kuponie liczb, tym właśnie mam mniej miejsca na tabelkę. Ale już tabelka leci. Przy montażu zobaczymy, jak to wygląda. Oby dobrze. I tylko Wam powiem, że tutaj, żeby coś było, to potrzeba nam aż pięciu liczb i oczywiście wyżej, a nawet tylko jedna wystarczy, albo wcale. No, najlepiej y, albo wcale, albo powyżej pięciu. A jak będzie, czas zobaczyć. Jednak tabelka będzie teraz. I uwaga, siódemki nie ma, czternaście pojawia się, mamy jedną, dwudziestki szóstki nie widać, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści cztery też nie, czterdzieści jeden nie ma, czterdzieści cztery nie, blisko tutaj mamy, pojawia się ta liczba, więc mamy dwie, aha, no to nie mamy szans, a te ostatnie nie pojawiają się. Dwie, no to na pewno za mało. A, zapomniałam, że to właśnie z mnożnikiem i tutaj, gdyby się udało, no to właśnie można byłoby podwoić, ale niestety nie. A co będzie w następnej tabelce? Jaki będzie mnożnik? Powiem, dopóki pamiętam o tym. A, tutaj nie mnożymy, ponieważ mamy podstawowy mnożnik, czyli tak jakby go nie było. Siódemka pojawia się, czternaście nie ma, mamy dwudziestkę szóstkę, no to dwie, trzydzieści trzy niestety nie ma, ale mamy liczbę trzydzieści cztery, trzecia już, czterdzieści jeden nie ma, czterdzieści cztery też nie, kolejna liczba, już wiemy, że niestety nie będzie. Widać po tabelce, że tych wysokich już nie będzie. Skończyliśmy niestety na trzech, więc nic tutaj nie ma. Kolejna tabelka.
No i kolejna tabelka też ma ten mnożnik podstawowy, ym, więc uwaga, czy w ogóle coś będzie. Siódemki już tutaj nie ma, ale mamy czternaście. Dwudziestka szóstka nie pojawia się. trzydzieści trzy nie ma. trzydzieści cztery też nie. Kolejna liczba nie pojawia się, choć było blisko. I tu też blisko, czterdzieści cztery, a tam mamy piątkę. I niestety pojawia się liczba pięćdziesiąt siedem, a dlatego niestety, ponieważ tutaj ta czternastka się pojawiła, gdyby tak poszło do końca, no to byłoby dwa złote, no bo tych liczb też nie było, więc przeszkodziła nam ta jedna, a nawet te dwie. Bo przypominam, że jak nie ma nic, no to też płacą. Niestety nie udało się, a my mamy ostatnie dwie tabelki. Więc yy, tutaj mamy mnożnik razy trzy. A czy coś będzie? O, mamy siódemkę. czternaście niestety nie ma. Dwudziestka szóstka pojawia się, więc mamy dwie. trzydzieści trzy nie ma. trzydzieści cztery też nie. czterdzieści jeden nie ma. czterdzieści cztery nie. pięćdziesiąt siedem nie ma. sześćdziesiąt trzy nie ma i ostatnia liczba nie pojawia się, a więc znowu dwie, więc nic tutaj nam nie dali. Ostatnia tabelka leci. I w tej ostatniej tabelce mamy okazję podwoić, oczywiście jeżeli tylko tutaj będziemy mieć dużo liczb, albo wcale, albo jedną. No i tak, siódemkę mamy, więc coś na pewno mamy. czternaście już jest, więc mamy dwie. To liczmy na to, żeby się właśnie pojawiały teraz te liczby, ale dwudziestki szóstki niestety nie ma. trzydzieści trzy nie ma. Mamy liczbę trzecią. trzydzieści cztery się właśnie pojawia. Kolejna nie ma. Kolejnej też nie ma. Nie mamy. Nie ma i nie ma. Aha, czyli więc na to wychodzi, że mamy trzy liczby. Daliby jeszcze dwie, chociaż to minimum by wpadło. Albo by nie dali trzech, albo by nie dali dwóch, też by coś było. A niestety kończymy jak kończymy. Nie ma na to wpływu. Powiem Wam, że szkoda, ale wkład dwadzieścia złotych to jeszcze można jakoś tam przeboleć. No ale oczywiście nie o to chodzi, żeby y, tracić. Może jutro uda się w Multi Multi w sobotę na promocyjną ósemkę. Więc kibicujcie, dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapkę, jeżeli się podobało. A nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło, dziękuję, pa!